Ja właśnie idę prędzej do pracy. Zobaczymy, jak to z nim będzie. Kylie Skin? Cześć, ko. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie. Czwartek. Ja właśnie idę prędzej do pracy, bo mam kurs, tak jak wam mówiłam, ale zobaczcie, jaki jest piękny dzień, także fajnie, super, cieszę się, bo będę miała pełno dnia, żeby chodzić z Czesiem. Jeśli będzie miał tylko na to ochotę. O, wrąbałam się tutaj. Jeśli tylko będzie miał na to ochotę. Teraz wyszłam z domku, został z Radkiem i wyobraźcie sobie, że znowu nie płakał. Także myślę, że już troszeczkę poznał naszą rutynę, albo już nam na tyle ufa i wie, że po prostu jego nie zostawimy. Po prostu ten pies wniósł tyle radości w moje życie, że no nie macie pojęcia. Ja się budzę, myślę o Czesiu. Idę spać, zaglądam na kamerę, myślę o Czesiu. To po prostu jest szok, szok. Dobra, życzę wam miłego dnia, aczkolwiek myślę, że ten vlog będzie pomieszany z innymi urywkami, także zobaczymy się później. Buziaki.
I po południu z chęcią by ci to odpiął, by cię całego wyczesał.
Trzeba powiedzieć, że Czesio lubi bardzo, jak jest czesany. O.
Czesiu, chodź.
Już nie lubisz, tak?
Chodź, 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 chodź sobie, chodź. No.
Zobaczcie ten bałagan wokoło, ale jeszcze sezon ogrodniczy nie zaczęty. Co prawda tam zaczęłam przesadzać jakieś pierdoły, ale to jeszcze, jeszcze to je zajmie. Jeszcze dopiero musimy trawę skosić. Wiatry były, to doniczki, wszystko porozwiewało. I ten dzisiaj już tak się fajnie cieszył w ogrodzie, nie, Radosław? Radek napisał też do mnie, że już nie ucieka. I pół godziny później, no niestety, już chce uciekać, bo jakiś hałas go wystraszył. Ale spoczko. Mamy czas, Czesiu, jak stoi grzecznie. Kochany piesek.
Ale ci futra.
Bardzo mu dużo futra wychodzi. Ogólnie napiszcie, bo ja nawet czytałam, że mogą pieski tracić tą całą sierść, że nawet mogą łysieć, wiesz, po wyjściu ze schroniska.
No ale
Także zobaczymy, jak to z nim będzie. Jeśli coś takiego wiecie, to dajcie znać. I jeszcze coś bym chciała powiedzieć. My przeważnie zostawiamy tą sierść, bo ptaszki sobie zabierają na, na gniazdeczka. Ale jak widzimy, że jest dużo, no to oczywiście zabieramy ją i do domku wyrzucamy. Co ty tam wąchasz takiego, co? Co ty tam czujesz? I on codziennie jest czesany i codziennie tyle sierści. Mm, piękne. Witajcie z Derby, ale ładna ta wieża. Ładnie to wygląda. Pachnie jakieś siedzenie dosyć mocno, nie wiem co to jest. O, jakaś radio tutaj chi, chińszczyzna, tajska lub coś takiego? Afrykana, o, jeszcze inaczej. Ale pachnie jakoś mi tu chińskim czymś. A zobaczcie, jak ładne drzewka.
Przepięknie to wygląda. No wiosna już jest, co prawda zimno u nas, e, no ale no nieważne. Ważne, że ładnie wygląda. Oj, no hej, hej, dawno, dawno temu miałam Wam pokazać, co to było w numer osiemnaście w Cult Beauty i już Wam pokazuję. E, mamy coś takiego jak BioEffect E G F Serum. Nie mam pojęcia, co to jest, ale żeby to po prostu ulepszyć wygląd skóry, tak jest napisane. Także zobaczymy. Do tego mamy ulotkę. Później mamy, moi drodzy, przez doktor A J Sturman, nie wiem co to jest, Revitalizing Eye Mask. Okej. Widać tutaj coś takiego dużego. Czy to się zupełnie na oczy... A, na oczy, ale ja głupia jestem. Takie eye maski, widzicie? Tak to wygląda. I to jest trójwarstwowa. Okej. To będzie ciekawe. I później mamy taką e, Hydra Lift Gold Face Mask, czyli ultra liftingującą. E, doktor Mariam Zamani. Wygląda ta maska bardzo fajnie w tym opakowaniu. Mocno ekskluzywnie. Tutaj na dole oczywiście macie cenę. Myślę, że wszystkie te tutaj rzeczy są dosyć drogie. To już Wam pokazywałam, to było w siedemnastce, prawda? A w osiemnastce w Selfridges, moi drodzy, była, tak się zdziwiłam, Kylie Skin. I to, moi drodzy, jest lip oil, czyli olejek do ust. Czy to mamy jakiś kolor? Strawberry Fraise. Już zobaczymy, jak to wygląda. Małe, zgrabne opakowanie. Nic od Kylie Beauty nie mam. A także to będzie moja pierwsza rzecz. Jak się nie myślę, ona ma wegańskie kosmetyki chyba. No i zobaczcie. O Jezu, jaki taki mocny róż. Ale przypuszczam, że to po prostu będzie taki e, prześwitujący błyszczyk. Co tutaj mamy? No nic, tylko jest napisane olejek do... Tak, wegański. Olejek do ust. Także zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Taka pojemność nie za wielka, powiem Wam szczerze. sześć mililitrów, niby normalna. Czesiu, co jest? Pani zaraz zejdzie, pani z odkurzaczem przyszła na górę. No co? Czemu płaczesz? Boże, ten kochany piesek. Mm, także tak, takie tutaj mamy nowości. Cieszę się bardzo na ten olejek, bo potrzebny mi jest jakiś nowy olejek do ust. Wszystkie już wykańczam, także super. Powiem Wam, że fajnie wygląda. To jest takie fajne matowe. Spoczko. Także mamy taki numer osiemnaście. Wiem, dopiero numer osiemnaście. Także super, super, moi drodzy, mi idzie. A tak wygląda właśnie ta poszewka jedwabna. No jak widzicie, no wygląda jak ona wygląda. To jest taki, tak jak mówię, inny kolor. Jest jednak to inny kolor niż miałam wtedy, bo wtedy był taki bardziej szampański. On nie był tak aż mocno żółty. No a teraz jest taka, no taka żółta. No ale spoko. Biorę się za odkurzanie. Oczywiście zasłony popodnoszone. Także mop przyniesiony i wzięłam też y, końcówkę myjącą, także niech tutaj zwilży nam podłogę. Bierzemy się za to. Przestałam, tak? I patrzysz, bo przestałam. Bo przestałam, ale tylko włączę kamerę, to już od razu przestajesz się też patrzeć. Od razu. Od razu. Od razu. Mój mały.
No co? Nie, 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 to nie pan, to sąsiad, niestety. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Wybaczcie, że wyglądam jak wyglądam. Nieważne, jest niedziela, mamy wolne.
Jak co? Jak co wyglądasz? Powiedz.
Pięknie.
No.
E, mamy wolne, idziemy sobie z Czesławem i z, Radosła- z Radosławem i z Czesławem, powinnam powiedzieć, do dużego parku.
No powinnaś.
Przeżyliśmy dzisiaj chwilę grozy, powiem wam szczerze, nagrywam was telefonem, także sorry za jakość. Bo wiecie, że Czesława jeszcze mamy w ogrodzie cały czas na smyczy, a ten mały skubaniec, ale ładnie, zobaczcie, jak pięknie, romantycznie. A, wy... A wyobraźcie sobie, że ten mały skubaniec otworzył sobie drzwi, nosem wepchał, wiecie, głowę. Ja nie wiem, jak on te drzwi rozsunął. On je rozsunął trochę, nie?
No po prostu się wcisnął i one się rozsunęły.
Wcisnął się między te drzwi i one się po prostu rozsunęły. I on dyla na dwór. Radek jak się zerwał i chyba to zerwanie jego naj, najbardziej przestraszyło. Radek szybko na dwór za nim i mówi do niego, chodź tutaj. I on przyszedł normalnie, nie?
No.
Chyba powinniśmy jemu bardziej zaufać już.
Ja poszedłem na dwór z obrożą i on głowę w obrożę wsadził.
No, wczoraj minęły cztery tygodnie, od kiedy Czesiu jest z nami. I powiem wam, że zmiany i to, co on nam serwuje, to jest po prostu przepiękne. Już jak mówimy do niego chodź, to podchodzi, nie? Nie robił tego. Dzisiaj w ogrodzie chyba pierwszy raz to zrobił. Znaczy, tak, nie mówię o tym, jak na smyczy, jak Radek jego trenuje, że, po, że podchodzi, <clears throat> ale po prostu w ogrodzie sobie chodził luzem i powiedzieliśmy, chodź Czesiu, chodź na pieszczoty. I podchodzi. <laughs> Także po prostu coś wspaniałego. Eee, macha ogonem cały czas. Jeszcze niestety, jeszcze cały czas uważa sofę za swoje bezpieczne miejsce. E, całe praktycznie nasze, jego życie, swoje życie spędza na tej sofie, nie? Jeszcze tam się czuje najbezpieczniej. Ale jak już my przychodzimy do domu, to już schodzi nas witać normalnie, nie? Na podłodze. Także <laughs> zaskakuje nas, nas Czesław każdego dnia. Radek mówi, że nie widzi zmian. Ale wiem, że widzi, bo sam mówi, w szoku jestem, że już to, że już tamto. Także, także super. A idziemy na spacerek teraz, no bo jak widzicie, mamy przepiękny dzień. Tak jak mówiłam, jest niedziela, jutro już idę do pracy. Dzisiaj miałam trochę roboty do zrobienia przy kąpie. Zaraz muszę wrócić i sobie ugotować na dwa dni. Także spędzę znowu godzinkę w kuchni, ale spoko. Nie przeszkadza mi to absolutnie. I być może pójdziemy na piwo teraz jakieś, a jeszcze zobaczymy, nie? Bo dwa tygodnie... Co?
Pójdziemy.
Bo dwa tygodnie temu, jak byliśmy z Czesiem w pubie, to nie chciał, musieliśmy zostawić piwo i wrócić do domu. Znaczy wrócić do parku, bo wiecie, był na smyczy, tam oczywiście był płot wokoło i on panikował, nie?
Tak.
Bardzo się bał, także musieliśmy wrócić do parku, żeby czuł się bezpiecznie, a zobaczymy, jak to dzisiaj jest. Jeśli znowu tak będzie, no to znowu wrócimy. Zobaczcie. Cześć, ko!
W ogóle teraz jego trochę powiększyłam, ale wiecie, jaki on jest malutki? On jest taki malutki, jak on jest mniejszy niż Lunka, nie? Tylko ten ogon ma taki wilczy.
Dłuższy jest.
Dłuższy, tak myślisz?
Aha.
Bo jak się w ten kłębuszek zwija. Mój puszek, kłębuszek.
Czesio, Czesio.
Czesiu, chodź tutaj, chodź na chwilę.
Czesio, chodź.
No chodź tutaj. No chodź na chwilę.
Czesio, chodź. Chodź.
Chodź tutaj.
Chodź, chodź.
No chodź. No chodź, pieseczku. <laughs> Powąchał i w nogi. Nieważne, ważne, że podszedł. No i moi drodzy, to już jest ten czas w roku, że pytamy się, jakie macie plany w tym roku na wakacje? Ostatnio wam mówiłam, że chyba do Zanzi nie pojedziemy. Nie wiem, czy się, raczej się to nie zmieniło jeszcze.
No właśnie, ja, ja się pytałem wtedy, czy ktoś chce jechać do Zanzibaru. Masz jakieś te oferty jakieś przyszły?
Nikt się nie odezwał.
Nikt się nie odezwał.
Wiecie, że... E, wiecie, że <clears throat> e, zorganizowałam wyjazd.
Anery.
Ona nie ogląda tego vloga, znaczy... W każdym bądź razie zorganizowałam wyjazd komuś na urodziny. O, w ten sposób. U mnie w pracy, mówiłam ci, nie tobie.
Myślałem, że mi, że mam urodziny.
Nie. E, także zorganizowałam komuś wyjazd na, na jej urodziny.
Zimbabwe.
Ona nie wie, nie ma pojęcia, dostanie dopiero w czerwcu bilet. E, i wtedy się dowie. To super, nie?
Ale super. No.
Nie ma pojęcia. Powiedziała, że ma nadzieję, że kiedyś ma nadzieję, że kiedyś nie będę w ogóle, nie mogę żadnych imion tutaj mówić.
I do tego Ameda jedziesz?
Do Ahmeda jedzie.
No super.
No, do tego pokoju, co my byliśmy, bo to najlepszy pokój.
A.
Poprosiłam o ten pokój.
No był, był okej.
O!
Uważaj.
Ja mam uważać.
No.
Bo to najlepszy pokój. A my, moja mama zaraz już będzie.
Co dwadzieścia dni.
No, za dwadzieścia dni będzie moja mama. A za dwadzieścia dziewięć dni lecimy do Rzymu. My wynajęliśmy już mieszkanie. Prosimy o polecajki w Rzymie. Jakieś fajne. Miejsce do jedzenia, niskokaloryczne, <laughs> ze zdrowym jedzeniem. Miejsce oczywiście, to co chcemy zobaczyć, to chyba ma, raczej wiemy, nie Radosław? Wybraliśmy sobie taką miejscówkę praktycznie w centrum, żeby może było blisko, żeby wiecie, to już będzie ciepło, a chcielibyśmy dosyć dużo czasu spędzać też na zewnątrz, także żeby nie marnować czasu w autobusach i jakichś takich przydatkach. Takie to jest dziwne, bo idzie tam pani z pieseczkiem, a tu idzie Czesław. Zobaczył pieseczka i się po prostu odwrócił w drugą stronę. On ma wyrąbane i ja się nie mogę do tego przyzwyczaić. Czasami jeszcze ja się spinam i on czuje na pewno.
Nowość, nie?
Proszę?
Nowość dla nas.
No. I on czuje moje emocje, ale nie wiem, czy wiecie, my przez ostatnich, no w sumie Boryska mieliśmy od dwa tysiące szóstego roku, no to przez ostatnich dziewiętnaście lat mieliśmy pieski, które były nie były dobre i okej.
Nie chodź.
A tutaj zobaczcie, co, co się stało? Przestraszył się. Chcesz powąchać? Ale uciekł piesek, tak? Nie, nie było wąchania dupki.
Chodź.
Nie było wąchania dupki. Ale to takie fajne, że możemy iść na relaksie i ja zwłaszcza nie muszę mieć głowy, nie muszę mieć oczu dookoła głowy, bo ja zawsze tak robiłam, nie? Chodziłam na spacer, nie, to no to rzadko kiedy. Ty z Czesiem więcej chodzisz niż z Lunką i
Patrzcie się, chodź.
E, także zawsze miałam oczy dookoła głowy, roz, dookoła głowy, rozglądałam się, czy jakiś pies idzie, czy gdzieś tam Luna się nie zacznie wyrywać. Z tym po prostu idę i patrzę sobie na niego i na to, co się dzieje wokoło. Także super, fajne przeżycie.
Trzeba uważać na niego, bo on bardzo lubi ten, bardzo lubi się tarzać w kupach i w ptaszkach zdechłych, w dżdżownicach.
Uważaj właśnie kupę. W taczkach się tak, no to na to to patrzymy, no. Ale kupy nie, bo kiedyś yy, Diana mówiła, że on coś tam kupy, ale zauważyłam już kilka razy, powącha idzie dalej.
Obsikuje.
No nie, nie, ten. Nie jest zainteresowany.
No ale ostatnio gdzieś się wytarzał, bo miał na szyi.
Miał na szyję gówno. Pewnie lisie jakieś. Musimy jego teraz, będziemy jego kąpać pierwszy raz i pierwszy raz się wybierzemy z nim do weterynarza.
Czesio! Czesio! Chodź.
I ogólnie, nie pójdzie, bo ja idę.
Czesio, chodź.
I ogólnie mówiłam wam, że tutaj Diana z nim była u lekarza i powiedzieli, że ma między cztery a sześć lat, ale stwierdzamy, że z Radkiem, że chyba jednak ma sześć, jak?
Sześć, osiem.
sześć osiem? Te sześć osiem, tak jak w Polsce mu dali, w Polsce mu dali osiem i tak coś właśnie myślimy, że jednak jest y, starszy. Ale zobaczymy, może nam się tylko wydaje. Też możemy Radek mieć takie uczucie, bo po prostu on jeszcze się przy nas nie otworzył, nie? I zachowuje się tak, a nie inaczej, no bo jest e, przestraszony cały czas.
Nie wiem. Lu- lubi być na dworze, bardzo.
No, lubi być na dworze i już sam wychodzi na ogród. Znaczy chce wyjść sam na ogród, o. Nie musimy jego namawiać, tylko sam chce iść na ogród. Boże, już pewnie macie dosyć Czesia, Czesia, Czesia. To już nie Jolka G siedemdziesiąt osiem, tylko Czesio vlog. <laughs> Drzewka kwitną, no przepiękne są. Co to jest? Wiśnia, czereśnia? Czereśnia chyba. Wiśnia. Pięknie. A ty gdzie tam leziesz, ty? Chodź. Chodź. Dobra, moi drodzy. Poszliśmy i wyszliśmy. Za dużo też ludzi było. Cześć od razu widzieliśmy, że jest wypłoszony, także dzieci skakały, dzieci chodziły, taki pan był. Ja powiem dzieciom, żeby nie skakały, w ogóle usiadł na podłodze, żeby do niego podszedł, ale nie chciał, także powiedzieli, na podłodze, na ziemi.
Chodź.
Także zwijamy się spokojnie. Już drugi raz, nie? Tylko że wtedy było cicho i się bał, ale teraz naprawdę za dużo ludzi, także luz. Luz, Czesiu, nic się nie stało, piesku, na zdrowie nam to wyjdzie. <laughs>
Fajna reakcja gościa, podobało mi się to. Że wie, wie jak się zachować do Rescue Dogs.
No bo... No, bo sam powiedział, że właśnie też ma, skąd ma tego pieska z Węgier, tak?
Chodź, piesku. Tak.
E, rocznego i to jest i Bordeaux, czyli wielki pies energiczny, a przez rok czasu miał półtora roku, a przez rok czasu był e, w kuchni trzymany, bez spacerów, bez niczego.
Alaskan Malamut i coś tam. Tak do Bordeaux. Tak.
To jest dla, to jest dla mnie po prostu niepojęte. Wygląda to jak mini hiacynty, ale wiem, że to nie są hiacynty.
Jest Jola.
Co to jest? Gdzie jest Jola?
Jest Jola.
Hej!
Jest Jola.
Zobacz, jakie ładne kwiatki. No. Wącha kwiatki. Znaczy szczochy pewnie na, pew- na pewno jakieś. No chodź, chodź, pokaż się Radio, chodź.
Cześć.
Zobaczcie, co on robi.
Idziemy na spacerek?
Pierdziel.
Nie strasz go.
<laughs>
Tak założył bluzę.
No zdarza się, nawet najlepszym.
No zdarza się.
Idziemy na spacerek? Czesio? Idziemy na spacerek? Chodź szybko, chodź szybko, szybko, chodź szybko. Dawaj, szybko chodź.
Szybko! Szybko z panem!
Bierzemy smycza. Chodź szybko. Chodź. No. Chodź. Dawaj.
No.
Dawaj ryja. Dawaj ryjka. Daj. Good boy. I teraz trzeba cię wstać, tak? Chodź. Trzeba podnieść, tak?
No tak ma z Radkiem, ale tylko z Radkiem tak ma. O, podnieś się.
Trzeba podnieść. Trzeba podnieść dupelę. Nie. Jogę teraz. Dogę będziesz robił, tak?
Good boy! Who's going for walkie?
No zaraz będzie jęczał, że ciebie nie ma.
No trudno, już jest dwunasta, już powinnam dawno spać, ale nie jestem w ogóle jeszcze w nastroju, żeby spać. A o piątej trzeba wstać, no.
To nic, jutro rano będziesz. Idziemy?
Wszystko sprawdzone?
Idziemy, Czesio? Chodź, chodź szybko. Szybko chodź.
Jerzyk spadł.
Powiedz pani dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc.
Chodź.
Jezus Maria.
Chodź. Chodź.
Poszedł. Mój kochany. Ba, ba, ba.
Pa.